O, no to powiem ci, że ja tutaj u was zostaję już.
Cześć, Tomek.
Cześć, Grzesiek. No sorry, ale
Stare Audi.
jak go widzę, to wiesz, zaparło mi dech w piersiach, naprawdę. No piękne. Krótki. I co, wersja cywilna, bo bez klatki?
To będzie cywilna wersja, także żadnej klatki, w środku deska rozdzielcza, skóra, alcantara. Ma być ładnie.
Ale piękne. I co, ten pas robicie nowy, cały?
Tak, to jest nowe, ogólnie wszystkie części nadwozia, czyli błotniki, grill, zderzaki i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Później tu parę wzmocnień, troszeczkę inaczej przemodelowany przód.
Tak. Te rury?
Też również. Aluminiowe wzmocnienia są tu potrzebne, bo z przodu jest dużo wycięte, więc automatycznie by się to mogło chcieć rozejść.
Mhm. Ale jest piękny.
Nie dość, że quattro, to jeszcze w czerwonym. Dokładnie takie, o jakim Grzesiek myśli. Brakuje tylko białych kół.
Słuchaj, no to przejdźmy do tego, po co przyjechałem. Potrzebuję bodykit.
Długa czy krótka wersja?
Wiesz co, jeszcze nie wiem. <laughs> Szczerze, bo teraz widzę krótką, piękną. Widziałem długą, piękną. Natomiast na pewno chcę to na tym przodzie. To na 100%.
No jeśli długa, to nie będzie oryginalnie, ale za to ładnie wygląda.
Ale chcę na takim, wiesz? Umówmy się, że to zawsze będzie, w cudzysłowie, kundel, także robię replikę, więc mogę sobie pozwolić na różnego rodzaju żonglerkę, nie?
No robiliśmy kilka takich, także dobrze to wyglądało. Myślę, że to dobry wybór.
Nie no, ten przód smakuje najlepiej. Słuchaj, te wloty tu, te poszerzenia, te lampy, to jest cudowne po prostu. A tył, nie wiem, czy chcę krótką, jest przepiękna ta krótka wersja, natomiast wiem jedną rzecz, że jeżeli chciałbym zrobić cywila, to z tyłu już nikt nie siądzie.
No nie, tu się nie da, tu nie ma miejsca w ogóle na nogi, bo fotel się gdzieś kończy w tym miejscu, czyli nie wiem, kto by tam musiał siedzieć.
Czyli mamy czteroosobowy samochód z fotelami z tyłu, na których nikt nie siedzi.
Dokładnie, dokładnie w ten sposób.
Okej.
Nawet fotel jest skracany, więc to jest w ogóle tylko na wygląd.
A, oczywiście ten spoiler, ten zderzak.
No bo to jest rajdowa wersja spoilera, bo oryginalnie była ta niska.
Tak, taka rajdowa. Przecież to mówiłeś, że to jest cywilna.
No to... Tak, ale klient zażyczył sobie taki spoiler, bo mu się podoba.
No i właśnie, ja taki sam spoiler chcę, bo mi się podoba.
Dokładnie tak ma być.
Słuchaj, co do tylnych błotników, czy to będzie wersja długa, czy krótka, to pewno bym ci zadzwonił, tak?
Mhm.
Natomiast fajnie by było, gdybym mógł zobaczyć takie plastiki. Masz jakieś, żebym mógł je zerknąć na nie, jak to wygląda?
Tak, coś mamy. Z pewnością jakaś przednia maska, błotniki.
Możemy zobaczyć?
Zdecydowanie, jak najbardziej.
No to... Ale piękne. Kurczę, stąd jeszcze lepiej.
No, widok jest dobry. Audi zawsze dobrze wygląda.
Fajnie tu macie.
Proszę.
Potrzebuję maskę przednią, dwa błotniki, przedni zderzak, grill, pas. Tylne błotniki wyślę Ci ESA i powiem, czy długie, czy krótkie.
Okej.
Tylny spoiler, tylny zderzak.
Tu są części, które używamy do danych projektów. Niestety trzeba zamówić.
Tego nic nie kupimy, nie?
Niestety nie trzymamy tego zbytnio na stanie, no bo już nie ma gdzie tego w ogóle położyć.
Na przyszły tydzień?
Widzisz sam. Trochę dłużej, ale zrobimy.
To ja dzisiaj wpłacam zaliczkę i zaczynajmy działać.
Działamy.